Dzień dobry Państwu. Dzisiaj szalone unboxowanie. Przyszła paczka z Warszawy. A w niej takie oto sprawy. Dostałem aż 3 płyty. Te są, widzę, standardowe, więc zabiorę się za tą specjalną. Tu jakieś takie zdjęcia, coś tam. Dobra, no. Co my tu mamy? No mamy płytę Erosa, wiadomo, Ero, tak? JWP. Tak wygląda okładka. Tak wygląda tył. Rozumiem, że to jest ta w ogóle lepsza wersja, bo jest też standardowa, taka plastikowa, no ale skoro mamy tą lepszą, to otworzymy tą lepszą. W środku jest Ero. Nie wiem, kto to jest. Przez chwilę pomyślałem, że to jest Łysol, ale to chyba nie jest Łysol. No, dobra. <clears throat> W środku są dwie nalepki, nawet trzy. Czekaj, do góry nogami. Taka nalepka, taka nalepka i taka nalepka. Ja nie jestem fanem nalepek w płytach, ale może bez sensu. No co? Płytka. No wiadomo, w środku jest graffiti, bo jakby mogło nie być graffiti, to jest ekipa JWP, prawdziwy pieprzony hip-hop. No i piękna książeczka. Co my mamy w tej książeczce? Kurde, chyba magierę mamy, tak mi się wydaje.
Chyba to jest Łysol też. Dobra, nie będę wam całej książeczki pokazywał, sobie obejrzycie. No jest po prostu ero. Ero z różnymi ziomkami. Z dziewczyną. Pichu tu był? Chyba tak. No i super, no. Słuchajcie. Płyta, jeśli chodzi o wydanie, jest ok. Ale tak naprawdę, jak to się mówi, nie ocenia się książki po okładce. Chociaż ja oceniam niektóre książki po okładce. Czekaliśmy na tą płytę od cholery lat. I wreszcie jest. Ja już ją sobie sprawdziłem na Spotify'u. Wiecie, co wam powiem? Jest wykurwiasta. Jest taka, jak powinna być. Po prostu jak słucham Redmana, albo Method Mana, albo Erosa, to ja nie chcę od nich niczego z kosmosu, nie wiadomo jakiego, co mnie ma nagle nie wiem jak zaskoczyć. Ja chcę po prostu ich pieprzonego stylu, który był wyrzeźbiony przez lata i który jest taki, jak powinien być. Taka jest właśnie ta płyta. To jest po prostu od cholery braga zajebistych tekstów, które motywują. Mimo że Ero opowiada cały czas o tym, jaki on jest zajebisty, to słuchając tego sam się czuję zajebisty. I taka właśnie jest ta płyta. Zajebista. Essa.